Zapłać wszystkim za wspólną modlitwę. Niech dobry Pan Bóg wysłucha nasze prośby, intencje przez przyczyny świętego Antoniego z Padwy. Modlimy się o potrzebne łaski dla naszej parafii, Kościoła, dla naszych kapłanów, siostr zakonnych, dla tych, którzy służą Panu Bogu, Kościołowi. Modlimy się za seminarium duchowną, za Dom Miłosierdzia, za wszystkich, którzy opiekują się tymi ludźmi. Prosimy o potrzebne zdrowie, łaskę dla tych, którzy chorują. Zwłaszcza modlimy się za mariańskiego kaplana, księdza Krzysztofa Erdzika, jaki choruje i robią operację, żeby Pan Bóg jego podtrzymywał. On pracował w naszej parafii w Gródku. Chcemy swoją modlitwą wdzięczną podtrzymać jego. I modlimy się za wszystkich zmarłych, przede wszystkim za świętej pamięci Janiny, za którą sprawuje się msza święta gregoriańska, za całą rodzinę Zaludzkich i za tych, którzy znikąd nie mają pomocy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I do naszej modlitwy dołączamy świętej pamięci zmarłego Jana, tata naszego, naszej siostry, organistki siostry Teodoriany oraz Boże pocieszenie dla nich wszystkich, dla rodziny, a za wszystkich zmarłych niech Pan Bóg ich przyjmuje do siebie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczny spoczynek, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże spoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Oto ofiara spełniona. Przez przyczyny świętego Antoniego z Padwy modlimy się o potrzebne łaski dla całego Kościoła Świętego, o pokój na świecie, za nas samych, nasze rodziny, krewnych, bliskich, znajomych, naszych przyjaciół. Modlimy się za naszą parafię. Prosimy dobrego Boga o to, aby przez świętego Antoniego byli odnalezione rzeczy zgubione, a zwłaszcza wiara, miłość do Pana Boga, wychowanie dzieci, młodzieży, poszanowanie starszych ludzi, chorych, biednych, opuszczonych, samotnych, aby dobry Pan Bóg Pozwolił nam przez świętego Antoniego odnaleźć to, co jest ludzkie, to, co jest Boże, to, co jest dobre, szlachetne, to, co sprawia, aby człowiek odczuł miłość w swoim życiu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, Święty Antoni, chwalo miasta Padwy, Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka, Święty Antoni, mężu świętej modlitwy, Święty Antoni, perło ubóstwa świętego, Święty Antoni, lilio czystości, Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa, Święty Antoni, zwierciadło cnoty, Święty Antoni, milujący życie ukryte, Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, Święty Antoni, żarliwy apostole, Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę, Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, Święty Antoni, przewodniku dusz, Święty Antoni, gorliwy krzewicielu wiary, Święty Antoni, nauczycielu prawdy, Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego, Święty Antoni, niestrudzony w ogłoszeniu Ewangelii, Święty Antoni, nawracający grzeszników, Święty Antoni, zwalczający występki, Święty Antoni, aniele pokoju, Święty Antoni, odnowicielu obyczajów, Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa, Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, Święty Antoni, postrachu złych duchów, Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione, Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, Święty Antoni, odbierający cześć w każdej świątyni naszego kraju, Święty Antoni, święty całego świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Antoni.
Módlmy się, prosimy Cię, Panie, niech wspomoże ludowi Twojemu ustawiczna modlitwa przez zacnego wyznawcę Twego i doktora, świętego Antoniego. I niech nas uczyni godnymi Twej łaski na tym świecie, a w przyszłym obdarzy wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Kłaniamy się Tobie, święty Antoni, wielki nasz patronie. Prosimy Cię pokornie, abyś z wysokości swej chwały wejrzał na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twojego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj i naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w naszych troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają Twoje skuteczne wstawiennictwo świętego z Padwy w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy spraw, abyśmy dzięki Twojej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas Najświętszej Maryi Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza i jak bardzo potrzebujemy Twej pomocy. Prosimy Cię, święty Antoni, abyś nas wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w naszych potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się, módl się, módl się.